A, masakra. W ogóle mi ten biceps nie rośnie. Muszę zainwestować w syntol. No, jeśli chcesz szybko zakończyć karierę na siłowni i w sumie na świecie, to fenomenalny pomysł. Nie no, nie chcę, ale już nie wiem, co mam robić. Okej, powiem Ci, co pokazują badania naukowe, jeżeli chodzi o trening bicepsa. Jeżeli to Ci nie pomoże, to nic Ci nie pomoże. Dobra, zamieniam się w słuch. Po pierwsze, trenuj biceps przez uginanie stawu łokciowego pod chwytem, czyli stawiaj na ruchy izolowane. Oczywiście ruchy wielostawowe jak podciąganie czy wiosłowanie także angażują biceps, ale twój bicek nie osiąga tam wysokiej stymulacji. Trochę to skomplikowane, mógłbyś jaśniej? Biceps oprócz tego, że zgina staw łokciowy, to do pewnego stopnia zgina też staw ramienny, a w podciąganiu czy w wiosłowaniu mamy ruch odwrotny do zgięcia stawu ramiennego, czyli wyprost stawu ramiennego. Czyli mam w ogóle nie robić tych ćwiczeń? Nie, oczywiście dalej możesz robić te ćwiczenia, ale nie traktuj je jako podstawę treningu bicepsa. Okej, co dalej? Zakres powtórzeń korzystny dla hipertrofii znajduje się między 5 a 30 powtórzeń, ale z uwagi na to, że biceps nie jest bardzo silną partią, to stawiałbym raczej na 8-12 powtórzeń, tak żebyś nie oszukiwał przy bardzo dużym ciężarze. To rozumiem, ale czemu akurat tyle? W przypadku niskich zakresów, jak na przykład 5 powtórzeń, łatwo będzie Ci oszukać, a jeżeli postawisz na bardzo wysokie zakresy, jak 15-20 powtórzeń, no to znowu limitować będzie Cię pompa. Okej, coś jeszcze? Dobór ćwiczeń. Biceps trenuj minimum 2 razy w tygodniu. Najlepiej, żebyś wykonał jedno ćwiczenie w pozycji neutralnej, jedno ćwiczenie w pozycji rozciągniętej i jedno w pozycji skróconej. Wtedy na 100% całościowo przetrenujesz biceps. Spoko, ale jakie to ćwiczenia? Pokażę Ci przykłady. Tutaj przykład ćwiczenia w pozycji neutralnej, tu przykład ćwiczenia w skróceniu, tu przykład ćwiczenia w pozycji rozciągniętej. Dziękuję, trenerze.